Kochani, niepoprawny duet Rock and Rojo witają was ponownie w Warframe. I znów będziemy dzisiaj skakać, skakać po temacikach niczym napaluszka, napalona muszka zębuszka.
Cześć, witajcie. Ja jestem Rok. <laughs> Zabrzmiałem poważnie? Tak, wiesz, tak, tak.
Słuchaj, tak.
<clears throat>
<clears throat>
Zaraz po krawat idę. <laughs>
Tak jakbyś miał robić, wiesz, vloga o polityce, zabrzmiałeś.
Nie, już nie ruszam ostatnio takich tematów. A myślałeś kiedyś, żeby w moich urojeniach zrobić jakiś taki temat, wiesz, na przykład homoseksualizm jest dobry, albo homoseksualizm jest zły, no wiesz, zależy co tam, wiesz, akurat w trawie piszczy.
O po... Nie, homoseksualizm, nic do niego nie mam, jestem za legalizacją.
<laughs>
No, no i chyba zamknąłem temat najważniejszy w polityce.
No, tak.
Mówiłem jeszcze, mówiłem, że jestem za legalizacją? Mówiłem. No to, to, to tym bardziej wykończyłem temat polityki w naszym kraju.
<laughs>
Jak tego nie zmienią, to nie obchodzi mnie generalnie.
Wow. Gdzie jesteś, Roy? Roy tam, Roy tam.
Roj tam, roj tam.
A coś tam widzę wybucha.
Wow, mam level up broni. Urosła...
A, tu bronie też się leveluje.
Tu się wszystko leveluje, stary. Serio, potkniesz się, wypadnie ci sztuczna szczęka, ją też możesz wylevelować, nie? Jak idziesz do kibla, to broń Boże nie spuszczaj wody, bo gówienko też można podlevelować delikatnymi komponentami, które możesz zrobić samemu, bądź zdobyć. Niech żyje syndrom upgrade.
Ty wiesz co, jesteśmy łatwo do rozpoznania, łatwiej do rozpoznania, bo my tutaj dwie, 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 jak to się nazywa? Rekin, ten młot taki?
No.
A my, my mamy takie kształty klasyczne rekinie.
Nosorożca. My jesteśmy jak bohater z M D K.
<laughs> O właśnie, M D K, kurde.
Choć cały czas się zastanawiam, jak zrobić wstępniak do sentymentalnie. Bo ja wiesz, z, zastawiłem dla, na siebie pułapkę. Ja bym już, ja bym, ja bym już zrobił wiele fajnych, wiesz, gier w ramach sentymentalnie, ale nie mam pomysłu co do wstępniaku.
A, wiem, wiem. No, no, no. Wstępy.
A wstępniak musi być i koniec, bo materiałów typu, wiesz, tam jakieś tam, no nie chcę teraz niechcący sypnąć czymś faktycznie istniejącym, no ale jakieś tam programy wideo o starych grach kultowych, tak?
Mhm.
Użyję bardzo ogólnego słownictwa.
E, no są na jedną modłę, nie?
No, no, no.
Wszystkie, jak jeden mąż. A ja staram się, żeby był taki no trochę oryginalny, prawda? Bo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo nad tym siedzę, jeszcze dłużej potem to obrabiam.
No, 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 nie, nie, sentymentalnie to naprawdę fajnie się wychodzi, nie? Wiesz co? M D K to sobie musisz zrobić czapkę z tektury, taką, wiesz.
Właśnie myślałem o kartonie, coś w tym stylu, no.
Specyficzną.
Albo ciebie przemaluję za psa i dorobię ręce i rzucę przez okno.
<laughs>
<laughs> Będziesz Maxem.
Tam, ale, tam były trzy postacie, ale w jedynce chyba, jak to, jak to w dwójce chyba były trzy, nie?
Tak. Te, znaczy w jedynce no był Max, tak? No i chyba doktorek, który tam jakoś nami dyryguje.
A no, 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 no.
Okej, mam już nowe bypassy, także <laughs> mogę działać.
<laughs>
<laughs> Nowe bypassy.
Tu się gdzieś sprawdza level tej postaci?
Nie wiem, ale potroluję gościa. Oho, nie? Potem już na ekranie, wiesz, postaci. Na razie to, to jest część, gdzie masz napierdalać, a się nie zastanawiać.
<laughs>
Ale ja już chcę skikuniać po ścianach, podobno się da. Wow, ty w życiu. Aha, no okej. Dowiedziałem się czegoś nowego. Co wy tam u góry już robicie?
No właśnie myślałem, że zbiegnę za tobą. A to jest mister Luki, on robi głównie największy damage, wiesz, w tej drużynie, więc biegnę za nim, pewnie kuma, o co chodzi.
Nie. <laughs> Dokładnie, dokładnie. Biegnij za największym koksem. Nie, nie zabłądzisz.
<laughs>
<laughs>
No to strasznie dużo biegania jest teraz. Aha, bo tu jest jakiś cel, wiesz, to te kółka takie niebieskie pokazują, gdzie trzeba.
Kochanie, zabijam potwory w grze, odzwonię, dobra? No, z Rokiem gramy.
Ja pierniczę.
Tak, tak, przyjaźnimy się jeszcze. No, no to całuję, trzymaj się, hej, papa.
<laughs> Luki zlamił, bo zabił V I P a, którego mieliśmy doprowadzić na miejsce.
O, Luki! Co?
A nie, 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 czekaj, czekaj, nie, chyba dobrze, bo piszę mission complete, no to nie wiem.
No to Rocky!
<laughs> Nie, nie kumam, no pisało V I P, no to co?
Znaczy nie wiem, mi zależy, żeby cokolwiek kumać w tej grze, wiesz? Po prostu się świetnie bawię.
A jakieś nogi nas gonią.
Yeah! Hej, suczki! Nie? Nie wiem dlaczego.
<laughs> Ty, ty wiesz, ta, ta szyba tak strzela, jakby, jakby pękała, ale nie pęka.
Nie wiem. Nie pęka. Wow! Heavy support applied! Nie no, rzeźnia jest po prostu piękna w tej grze, ci powiem.
No i te kolorki.
Tak, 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 idę, to ja, idę, <laughs> idę ja! <laughs> Jak ja kocham gry.
<laughs>
Po prostu jestem tak dumnym graczem.
Wiesz co, ja tak cały czas jakby na gry darmowe patrzę się pryzmat tych płatności, nie? Ale prawda jest taka, że ja to dzisiaj zainstalowałem za twoim poleceniem i wiesz, bawimy się już tam ile?
Mhm.
No, będziemy się bawili z godzinę i nawet gdybym miał tylko tyle się w tą grę pobawić, to i tak uważam, że to jest niezłe.
No. Nie, jest naprawdę okej. Jest naprawdę okej. Ja mam szczęście do darmowych właśnie gierek, zauważyłem, bo większość z nich potem przerodziła się w jakąś serię, głównie z fanami i...
No, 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 no.
Super, naprawdę śmiem nawet twierdzić, że przez ostatni okres lepiej bawiłem się w gry darmowe niż płatne.
Wiesz, to nie... No, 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 to ma jakiś sens. Znaczy, kurczę.
No sorry, ale w, w kwestii jakichś takich strzelanek typu A A A to była tragedia, tak?
Ja, ja, no, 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 no.
Oczywiście jak najbardziej poza e, Metro Last Light, bo to, to po prostu była orgia.
Kurde, ja się bałem strasznie tej gierki, ja pierdziu. W takich katakumbach to myślałem, że się... No, no, no nieważne.
Stary, jak ty się boisz Metro,
No.
wiesz, no ale mówi do ciebie,
Ja wiem, że ty horrory jedziesz, wiesz, ja w ogóle nawet wolę nie patrzeć tam do ciebie, wiesz.
stary, moja żona jest ładna.
<laughs>
Horrory jedziesz. Ham!
No, przepraszam.
Nie, to ja przepraszam, że jak zwykle zrobiłem bezczelne seksistowskie odwołanie godne niskiego poziomu inte- intelektualnego. Czyli dalej trzymam poziom, podoba mi się.
<laughs> No, ale gdybyś z tych horrorów, które grałeś, gdybyś miał wybrać taki, w którym żeś najbardziej się bał, to co to było?
No. No chyba Condemned.
Condemned?
Chyba Condemned y, Criminal. Chociaż nie, no powiem ci, że mało miałem horrorów, w których się, y, wiesz, nie bałem. A jeśli już takowe były, no to przynajmniej była tam jakaś jedna, max dwie sytuacje, w których naprawdę, wiesz, no ten strach był i występował.
Mhm. I serio, Metro ci, znaczy do tobie nie, nie zrobiło tego typu wrażenia?
Były tam może dwie takie sytuacje, ale nie, dla mnie Metro to żaden horror, nie?
Jezus.
To taka, wiesz, sielanka.
No tak, ty jesteś zaprawiony w bojach. Powinieneś sobie zainstalować coś takiego, co ma ten PewDiePie. On ma taki czujnik, yy, znaczy tętno, wiesz, na, na bieżąco podaje, rejestruje gdzieś.
Aha, aha, aha.
I potem wrzuca to do filmów. Też się zastanawiałem, jak takie coś zrobić nawet.
Aha.
Ale to byłoby genialne dla ciebie, bo to wiesz.
Tak i od razu będzie, ej, zgapiłeś od PewDiePie!
No wiem, właśnie to jest porypane, ale co tam wiesz?
Ej, zgapiłeś od ty! Ja od razu banuję. Ja, jeśli ktoś mi mówi, że od kogoś coś zerżnąłem, to ja nie upominam.
Nie jestem już misio-pysio, wiesz, skończyło się, wiesz, babci sranie.
Ja powiem ci, że ja ostatnio zaniedbywałem to banowanie, szczerze mówiąc, ale teraz po, po dzisiejszym The Last of Us powiedziałem sobie, nie no, ja pierdzielę.
Nie rozmawiam z... Słucham? Nie, ja ubóstwiam banować.
Do widzenia.
Ja ubóstwiam banować, serio. Jestem, jestem małym fanem tego. Bardzo lubię tak klikać, tak fajnie, taki jest fajny dźwięk. Ha, ha, ha. Słyszałeś kiedyś, jak banujesz kolesia? To jest taki dźwięk. Ha, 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 ha. Ha, ha. Taki, taki, taki niecny hahaszek, hahaszek taki malutki.
<laughs>
Nie, ja już powiedziałem to dawno temu, wiesz. To jest moja piaskownica, a jak ktoś mi do niej sika, to urywam mu fiuta. I tyle.
No. Bez, bez.
Po prostu chamy są strasznie karani, a osoby sympatyczne są zawsze nagradzane. A, misja ukończona. Jak to nam tam poszło, Roki?
Wiesz co, ja zadałem dwadzieścia procent obrażeń, ty dwadzieścia cztery procent, a mister Lukior trzydzieści siedem procent.
Mhm. Okej. mister Luki, pozdrawiamy cię serdecznie.
Tak, bardzo dobry wykon.
Jeszcze malutka rundka?
Jak z przyjemnością, z przyjemnością.
No to bardzo dobrze.
Z wielką przyjemnością. Coś głosujemy na jakąś planetę?
E, ja na kapitan... E, e, ja, dajmy na Prime może.
Dobrze.
Prime'u jeszcze nie było. Elion, Tolstoj był dzisiaj, Caloris było.
U mnie jest zablokowane, ale widzę, że mogę gdzieś tam sobie kliknąć. Nie wiem czemu.
Nie, widzę cię. Solo dwa K jesteś, Lukio i Rojo V trzynaście Y T.
No wiem, wiem, wiem. No, no, no.
No i Gittens.
Ja myślę, że jako, że ja ostatnio strasznie ja bardzo dużą sympatią live darzę, wiesz, to jest yy, fajna rzecz, bo po prostu jak ktoś...
No fajne, bo potem nie ma komentarzy, nie? One znikają. <laughs> Dlatego lubisz live'y, tylko dlatego, człowieku. <laughs> Nie, no jeszcze jest jeden ten, ale nie chcę znów kolejnej wojny rozpoczynać.
Myślisz, że to dlatego?
<laughs>
<laughs> Nie, nie, ten... Nie, nie, serio, po prostu... Wątek finansowy jest zerowy, bo Twitch ostatnio nie płaci od dwóch miesięcy praktycznie, więc wiesz.
Wybacz.
Więc to, to, to odpada, ale faktem jest, ja też się tak zastanawiam nad tym, nie?
No.
Bo wiesz, robisz sobie grę, świetnie się bawisz i, i, i potem właściwie zapominasz o sprawie, nie?
No.
I zapraszasz na kolejnego live'a.
No ja też myślałem, że zrobię live'a, to będzie live z Rojem, nie?
To, to...
Ale będzie go prowadził Seto, he.
No. <laughs>
<laughs> Co ty na to?
Bardzo dobry pomysł.
<laughs> O, Roki! Braciszku mój malutki, pluszowy pychu mychu. Nie będę mówił Roki z boki, bo się pomarańcza obrazi, nie?
O, otwieramy. Gdzie ty jesteś?
Ja przy tobie, znaczy co ty otwierasz dopiero?
Nie no, ja idę tam, gdzie jest znaczek wykonania misji.
A jak ten znaczek wygląda? A waypoint.
Pomarańczowy na mapce, taki wykrzyknik yy, pomarańczowy, no.
No, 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 mam.
<laughs>
Zwróciłem, no, no teraz widzę, widzę.
A! No i oczywiście otwierasz kontenery, niektóre e, ciosem takim normalnym, a niektóre e, chyba, żeby cię nie skłamać, X-em. Oh yeah.
Ja myślałem na początku, że ta gra to przede wszystkim multiplayer.
Znaczy, no to jest taki, no to jest y, po prostu sieciowa gra kooperacyjna, tak? Myślę, że tak to jakoś można nazwać.
Mhm.
Ale wiesz, jest, wiesz, no dokładnie to, co ty powiedziałeś wcześniej, jestem pod ogromnym wrażeniem poziomu jakości gier darmowych, nie? Wiadomo, że są tam te, te, te mikropłatności, no bo z czegoś muszą jakoś żyć ci ludzie, prawda?
No tak, tak, tak. Wiele osób utożsamia gry darmowe z takimi, za które nigdy nie będą musieli zapłacić, bo ten. To jest, to jest jakby cały, cały, cała radocha tej płatności polega na tym, że płacicie wtedy, kiedy uznacie, że gra wam się podoba i że warto na nią wydać kasę, nie?
Tak, mi się bardzo podobało Dino Storm i nawet się nie będę przyznawał, ile tam zapłaciłem za większe odmiany tyranozaura.
No.
Strasznie mi głupio, znaczy to strasznie słabo to brzmi przy rodzinnych obiadach.
<laughs>
<laughs> Wiesz, o co chodzi, nie?
Wyobrażam sobie, to nie jest wydatek, o którym możesz poopowiedzieć, <laughs> poopowiadać.
No, się pochwalić, no, dokładnie. No, ale zdarzyło mi się tam co nieco kupić w grach M M O, przyznaję się bez bicia, nie?
<laughs>
Ale to, ale bardzo dobrze zwróciłeś uwagę właśnie na ten aspekt sympatii, którą się darzy taki program w środowisku, której chcesz coś nabyć, nie?
No, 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 no.
To jest, to jest jak najbardziej, uważam, że to jest zrozumiałe, nie? I ja nie mam problemu do takich osób, które sobie tam coś kupią, nie?
No, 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 no. Znaczy jest, ważne jest to, żeby, wiesz, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś, kto płaci, ma jakąś straszliwą przewagę nad tym, którzy, którzy, którzy nie płacą, bo to wtedy psuje. Ale to gra wtedy się nie sprzedaje, to wtedy nikt nie chce w to grać, bo to...
Oh, yeah!
Co się stało? Podwójnie cię słyszę.
Nie, nie, nie. Jak biegniesz, biegniesz, biegniesz i szybko naciśniesz kontrol, to robisz taki fajny wślizg. Strasznie kozacko to wygląda.
Aha, a to ci powiem jeszcze, że pod kontrolem masz też komunikację głosową, bo jak go wciskasz, to słyszę cię podwójnie.
Jebej, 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 jebej. Było?
A nie wiem, to, to może pod jakimś innym klawiszem.
A może po C? Jebej, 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 jebej.
Tak, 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 pod C, no.
Okej.
Ta da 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 ta ta. Też wcisnąłem C, było mnie słychać podwójnie?
Tarandadan, dan, daradadan, dan, darararan. To <laughs> jest taki fajny, wiesz, takie fajne echo.
<laughs> A. Krzyczą, krzyczą do nas, żebyśmy zagrali z nowymi ludźmi. Słuchajcie, ja sobie jeszcze pogram, bo, bo Rojo pewnie będzie chciał nagrać dwa odcinki. Nie wiem, no jak, jak długo możesz zostać, ale tak czy siak jeszcze sobie pogramy też z, z widzami, więc spoko, nie?
Nie, jasne, jasne, luzik, bluzik, brachu.
Przynajmniej ja. Znaczy, nie, ja, ja nie chcę cię tutaj, wiesz, bo wiem, że też masz zajęcia, nie?
Wiesz, ja po prostu, wiesz, da dawno nie mieliśmy okazji z różnych powodów razem pograć. I, i po prostu dzisiaj twoją osobę wziąłem za priorytet, ale ja i tak gram sobie głównie nocami, ale to w sytuacji każdej gry tego typu. Nocami można mnie w tej grze złapać i sobie wspólnie pograć out of record. No ale to też zależy, czy, czy, czy wolicie być na materiale, czy wolicie po prostu ze mną pograć i być na materiale, czy tylko pograć. Różnie, różnie to bywa.
No, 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 to, to fakt, to fakt.
Wiesz, no niby wiesz...
Czasami mówię, że, że ludzie różnie się zachowują w zależności od tego, czy, czy grasz i na, czy nagrywasz, nie?
Mhm. No mów, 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 sorry.
Ej, Rok, nagrywasz?
Mhm.
Nie, nie, gram dla przyjemności, a to spadam. <laughs>
<laughs> No dokładnie, dokładnie, dokładnie. Miałem tak ostatnio, wchodzę pełen serwer, nie? Rojo, nagrywasz? Nie, gram sobie tak dla siebie, bo mała śpi, nie? Jeb, potem nie można znaleźć graczy. <laughs> Koloryzuję oczywiście, ale miałem chyba raz taką sytuację. No kończmy tutaj wytyczne akurat.
Dobra, dobra, tutaj ja mam jakiś waypoint, widziałem go przez chwilę. A, tutaj jest. I ta gra jest idiotoodporna. Można właściwie wszystko się zna pokazane.
No powiem, że kilka razy tutaj, nie wiem, czy jest tak do końca idiotodporna. <laughs>
<laughs>
Ale jest okej. Przecież tu i tak, wiesz, nie chodzi o grę samą w sobie, tylko o tło, żeby sobie pogadać.
No, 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 no. A powiedz mi, yy, właściwie, czy, czy zabawa przy użyciu pistoletu ma sens, czy lepiej od razu używać yy,
No. <clears throat> No.
yy, karabinu?
Wiesz co, powiem ci, przyjacielu, że ja tak używam karabinu, bo mi się strasznie podoba feeling strzelania i odgłosy, wiesz. Także ja w ogóle nie używam ani nożu, ani katany, ani e, pistoletu.
Jakoś tak chyba będę fanem pistoletu plus katany.
No i okej, a ja mogę być w takim razie twoim, wiesz, braterskim wsparciem zza pleców.
A gdzie wy jesteście? Bo ja tutaj morduję straszne ilości wrogów.
My tutaj, my robimy objective.
A, sorry. <laughs>
<laughs> Get ala halale here.
Tylko jeszcze was mi brakuje na mapie, żeby mieć... A, widzę już coś.
Yeah! Ale wślizg kozacko. Chyba znów coś levelnąłem, kurde.
Wow, faktycznie.
Wjazd? Aj, nie udało się. Muszę sobie zmienić, bo...
A ludzie mają jakiś taki urozmaicony ekwipunek.
No, bo my jesteśmy tacy goli troszeczkę. Bo my cały czas gramy, a nie mamy w ogóle, wiesz, czasu, żeby sobie coś tam do tego ekwipunku wpakować.
Ty wiesz co?
No.
Yy, Zaatakowałem kolesia, który też mieczem walczył i się zderzyliśmy mieczami. Normalnie było ten, parowanie regularne.
Rok, ale nie opowiadaj mi takich rzeczy, to jest obrzydliwe.
<laughs> Shit. No dobra, sorry.
Nie, no, znaczy nie, no fakt.
Sorry, myślałem, że znamy się nie od wczoraj.
No właśnie, gdybyś mnie znał, to byś wiedział, że możesz się spodziewać takiego komentarza.
<laughs>
Umawialiśmy się dwa lata temu. Ja jestem ten, ja jestem ten głupszy, <laughs> wulgarny i zboczony, a ty jesteś, wiesz, tą, tym, tym moim...
Ta pełna kultura, krawat i te sprawy.
Ty jesteś moim sumieniem, nie? <laughs>
No, no.
Jesteś, jestem House, a ty jesteś dla mnie, wiesz, jak Wilson.
<laughs> Ten wślizg ten opanowałem. Fajna rzecz faktycznie.
No. Uhu. Ale cały czas, to, to będę musiał się chyba jeszcze nauczyć tego motywu. Oh yeah.
No, fajna rzecz.
Naprawdę bardzo okej.
Pistolety chyba zadają dużo obrażeń, ale mają mniejszą szybkostrzelność.
To na pewno logiczne.
No, no, faktycznie. Ameryki nie odkryłem. Widziałeś, że ten wślizg można też zrobić w powietrzu?
A faktycznie, faktycznie.
I to wtedy jest taki cios karate. Trochę jakby.
Czekaj, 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 bo chcę coś wypróbować. A tak! I wtedy chodzisz po ścianach, faktycznie. Spróbuj, z, spróbuj zrobić wślizg, yy, tak.
Tak?
Spróbuj zrobić wślizg w powietrzu o ścianę, o.
Coś tam się dzieje.
<laughs> Okej.
<laughs>
Pokos! Zajebiście kozackie to jest. Dalej jadę. Dalej na kozaka.
Tak, chodzę, chcę chodzić po sufitach i w ogóle. Matrix pełną gębą, to mi się podoba. What the?
Właśnie a propos tego, w Man of Steel był facet Laurence Fishburne, on grał w Matrixie. Jak go zobaczyłem, to od razu mi się chciało, zachciało Matrixa jeszcze raz obejrzeć.
Tak, ja teraz oglądam serial Hannibal i on też tam gra, także.
Hannibal? Serial?
Oglądam serial Hannibal, House'a, Banshee, Spartakusa, Zakazane Imperium i większość z nich już pokończyłem.
Kurde, serial. A ja teraz oglądałem taki serial, który nazywa się Supernatural. Supernatural. Jest fantastyczny, wiesz co? Bo to jest historia dwóch braci, wiesz, którzy coś tam, no nieważne co tam robią, bo nie, nie będę palił, ale jak będziesz miał okazję, rzuć sobie okiem.
Mhm.
On jest najlepiej ocenianym serialem na Netflixie i, i, i jest świetny.
Po, powtórz nazwę jeszcze raz.
Supernatural.
Okej, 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 zakoduję.
Stra- strasznie mi się podoba relacja bohaterów. Jest po prostu niesamowita.
Mhm.
Jest, jest fajnie to zagrane i...
A teraz taki rebusik. O jaki serial chodzi, gdy y, ojciec z synem, czy bardziej rano matka z córką kłócą się, która pierwsza wejdzie do toalety?
Shit. To trudne, żeś...
Szykujcie się na salwę śmiechu.
<laughs>
Gra o Tron! <laughs> Oh yeah.
Powinienem był się domyślić. Nie, nie, to nie. To było nie do odgadnięcia.
Nie no, Rok. To była strasznie skomplikowana zagadka. Spokojnie.
<laughs>
Masz prawo, wiesz. No worries. O.
Zakazane Imperium. No kurczę, ja, ja, ja próbowałem oglądać, ale jakoś mnie nie zachęcił. Nie wiem czemu, nie wiem. Może jeszcze spróbować jeszcze raz. Podobał ci się?
Mi się podobał. Albowiem, no to znaczy, no wiadomo, ludzie, którzy czekają tam na mega akcję i w ogóle, prawda?
Hmm?
Mogą się zawieść. Ale e, intrygi, e, dialogi, różne sytuacje, mm, historia tych wszystkich bohaterów. Nie wiem, no po prostu mi się ten serial spodobał i, i, i tyle, no.
No, no, no.
Jezu, po prostu jak, ty, jak gra w takie gry, to gadam jak jakaś cipa, nie? Taka, taki wiesz, ee, serial, ale jaki?
<laughs>
No fajny był. No, no!
No co ty?
A Roy, a jak ci, a, a jak ci się podobał tam Forrest Gump? No, fajny! <laughs> Nie! Ja się nie mogę na poważne tematy wypowiadać w takich gierkach. Nie mogę, nie mogę.
<laughs>
Także ograniczę się do y, piw, paw, tarcza, cycki, piw, paw, tarcza, cycki, piw, paw, tarcza, cycki. Jest adekwatnie na temat, jest okej. Piw, paw, tarcza, cycki.
I wszyscy lubią to.
Wszyscy lubią, jest adekwatnie, mistrz gry też to lubi.
Tylko piwa zabrakło.
O, faktycznie.
Piw, paw, tarcza, cycki, piwo. Piw, paw, tarcza, cycki, piwo. Piw, paw, tarcza, cycki, piwo. <laughs> Strasznie dobre, to jest przepis chyba na szczęśliwe życie, mam wrażenie.
No myślę, myślę, że zrób o tym vloga.
<laughs>
<laughs> Buja!
Cię tata!
<laughs>
<laughs>
To są, wiesz, zatytułujesz vloga na przykład piwo, cycki i, i, i już wiesz, że będzie duży, duża oglądalność.
No.
<laughs> To jest...
Wiem, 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 że w sytuacji pozycjonowania mi pomożesz.
<laughs>
<laughs> Będę, b, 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 będę chujem i sobie do opisu dam R Maciaszek.
To jest...
Rokalon dwa K, Remigiusz Macia, wszystko wrzucę, wszystko! Nawet ilość pokoi twojego mieszkania, bo może się przydać. Kto wie, kto wie, ma. <laughs> Kto wie, Roki.
No.
O, ale komba robię po ścianach.
Chyba już żeśmy skończyli tę misję. Nie wiem, co się działo, nie wiem, o co chodziło, ale było miodnie.
Jezu. No, bo naprawdę okej. A ja nie podejdę. Po co tu tak na was poczekam? Ha, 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 ha. No i co? No i co? Nie ma, nie zakończycie zabawy, nie ma, a, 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 a.
Ale to jest dramat, jak jeden gracz tak, taki robi patent. To się można...
No, dokładnie, dokładnie. Też pokazałem, jak nie robić, no.
<laughs>
Ty patrz, ja mam siódmą, ra siódmą rangę już Excalibura i ósmą rangę mojego M K jeden Bratona. Co ty na to, Rok? Podnieciłem cię? Powie, powiedz, że poczuję, bardzo cię miło zrobiło.
No to, troszeczkę tak, troszeczkę tak. Nie wiem, jak te rangi się zdobywa, bo mam wrażenie, że tutaj po prostu ja, ja używałem dużo więcej karabinu, a mam taką samą jak pistolet, no ale to tam. Pewnie później do tego dojdziemy.
Cholera wie, Rok, super. Super mi się z tobą gadało na wszystkie tematy, w ogóle ekstra, chociaż bardzo lakonicznie to wszystko potraktowaliśmy, delikatnie.
No, no. Znaczy wiesz co, ja, ma, ja mam nadzieję, jako że, że, że kurczę, będziesz wpadał do tego, na tego live'a częściej, bo to zawsze możesz sobie nagrać jakiś materiał i kurde jest okazja, żeby pogadać, nie?
Ale, uch. Mhm. Nie, no masz rację. Ja, ja rozumiem to i szanuję i dostrzegam plusy tego, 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 tego układu. Tylko że wiesz, bracie, polega, problem polega na tym, że jak mała śpi, nie? Teraz jest ten słomiany wdowiec, to stąd te y, kurwy i wrzaski.
A. Aha.
Eee, to, to, to mała już śpi o dziewiątej, jakoś nie widzę motywu nagrywania materiału, nie?
Aha, spoko. Wiesz co, to powiedz, to, to po prostu daj znać. Ja sobie odpalę live'a, to właściwie nie ma znaczenia, a ludzie, ludzie zawsze przyjdą sobie, jak będą mieli ochotę, wiesz?
No, chyba że y, będę z tą grał, a nie będę nic mówił. Nie, ale to bez sensu.
<laughs> Nie, no bez sensu.
<laughs>
<laughs>
Straszne. Straszne.
Wiesz, wyobraź sobie, jak ja bym nagrywał gameplay i bym nic nie mówił, to by był tylko cienki skill, nic więcej. <laughs> Wiesz.
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Podoba mi się, podoba mi się. Nic się nie zmieniłeś, Roki. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Pozdrawiam was, kochani, bardzo serdecznie. Pozdrawiam live'owów, serdecznie pozdrawiam ciebie, Rok. Dzięki za... No to po prostu świetnie się bawiłem, słuchaj. Dawno, dawno mi się tak fajnie nie gadało.
No, no, no.
Po prostu. Serdeczna tarcza, broda i co tam tylko chcecie. Hej, hej.
Trzymajcie się, pa, pa.